Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku God of War 3. I dobrze, jesteśmy w jakiejś dziurze. <laughs> Nie, no to nie jest dziura. Jesteśmy na ścieżce Eosa, tak? Dobrze to chyba powiedziałem. Tak, na ścieżce Eosa. I ostatnio udało się zdobyć nam takie oto trofeum. Jest to głowa Heliosa, dzięki której możemy oczywiście oświetlać. No, kurde, dawaj, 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 dawaj. Możemy dzięki temu oświetlać sobie takie oto tunele. I... O, no, czekajcie. Coś miałem powiedzieć i zapomniałem. Aha, że oczywiście odkrywać możemy różnego rodzaju skrzynie dzięki tej głowie. Zaraz, tędy chyba. Fajna sprawa. Weźmy może troszeczkę, o tak, i tutaj już na nas czekają. Możemy oślepiać też wrogów tym. Bardzo fajna, przydatna mi się zdaje rzecz. Rzecz, no. Teraz to rzecz, no a kiedyś to była głowa. Jakby nie patrzał. Okej, czekajcie, rozwalimy ich. Nic tutaj nie widzę, co się dzieje, ale zaraz będziemy widzieć. O, właśnie. Można tam nawet zabić. <laughs> Widzę właśnie. I co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Tam chyba coś latającego było. Tak, są. Ale to sobie na razie darujemy. Chyba że tutaj przyjdą. Chyba będzie trzeba troszeczkę się nimi zająć, bo widzę, że nie za bardzo nam tutaj pozwalają przejść dalej. Weźmy, weźmy, weźmy. O tak, pięknie, pięknie. Oślepiliśmy to gówno. Można teraz na spokojnie wykończyć. Jeszcze raz, jeszcze raz. Naprawdę przydatne, naprawdę przydatne. Na pewno w takich ciemnych miejscach. Dawaj, dawaj, wykończ, wykończ. Tam jeszcze chyba jeden był. Nie, nawet więcej jest. Okej, jeszcze myślę, że te dwa i będziemy mieli z głowy. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Jak to wygląda? Chyba wszystko, tak mi się zdaje. Poczekajcie, teraz tak, stamtąd przyszliśmy, tak? Chyba tutaj gdzieś musi być jakieś przejście. Nie to, nie to, nie to, nie to. Aha, no tak, ściana, zaraz zobaczymy. I mamy, tak, możemy oczywiście dalej iść. Fajna sprawa, naprawdę. Okej, już tutaj na nas czekają, ale zaraz się nimi tutaj szybko rozprawimy. I będziemy kontynuować.
Tak jest, tak jest, dobić i rozerwać na strzępy, fajnie. Czyli tak, to mamy zaliczone, tu widzę jakąś linkę. No dobra, już tutaj na nas czekają, ale zaraz się nimi szybko zajmiemy i zobaczymy, zobaczymy. Nie pamiętam teraz w ogóle, co będziemy musieli zrobić w ogóle, jaki kolejny Bóg będzie, ale zdaje mi się, że chyba nie Helios, kurczę, Heliosa ostatnio zabiliśmy, ale zdaje mi się, że to będzie ten Hermes, tak, wysłannik bogów, posłaniec bogów, ten co tak szybko biega. Też fajny motyw z nim jest w ogóle, te gonienie go. Ale zobaczymy, zobaczymy. Czekajcie, jeszcze kto tam został? Ares, znaczy Ares, cholera. Hades został pokonany. Posejdon też. Helios też. No został chyba dwóch tylko bogów. No jeszcze mamy Herkulesa, oczywiście Herosów, wiecie, jest kilku tam, znaczy kilku, jeden <laughs> praktycznie, no i jakieś tam mniejsze, czy tam większe, no, boss jakiś po prostu. Wiem, że jakiś skorpion też był, czekajcie. Czy ja tam przeskoczę w ogóle? Tak, bez problemu, bez problemu. Boję się, żebym tutaj nigdzie nie spadł czasami, ale nie powinno być aż tak źle. Weźmy tu, rozświetlmy jeszcze. Czy tutaj na dole nic nie ma, cholera? No nie wiem. Nie ma. Tak więc jak nie wiecie, czy tu wskakiwać, czy nie, to nie wskakujcie, nie wskakujcie. Gdzie jestem? Po tej stronie. Aha, jesteśmy już tutaj, z powrotem, okej. Czyli tak. Słychać już w oddali, widzicie ten cały dźwięk. To jest chyba... To Pandora, tak mi się zdaje, że ona tak śpiewała.
Kratosie! Jest coraz bliżej!
Mówiłem, nie licz na mnie.
Tylko ty możesz mi pomóc. Nikt inny. Ufam ci.
Nie powinnaś.
No dobra, musimy się dostać do tego łuku. Tam jest troszeczkę taka jakby mini gra polegająca na dotarciu na sam szczyt. Zaraz, najpierw weźmiemy sobie... O kurde, myślałem, że to gówno zabiłem, ale na szczęście nie. Jeszcze żyję, czekajcie, teraz tak. Źle zrobiłem chyba. A nie, nie, dobrze, dobrze. Tutaj powinienem wskoczyć. Tak, jesteśmy na miejscu. A już się bałem, że czegoś jeszcze innego zapomniałem i że nie doskoczymy do tego miejsca, ale udało się, udało się.
Jak tam wygląda sprawa z orbami? Widzę, że jest 2000 ile? 300. No trochę jeszcze brakuje. Mamy na trzecim poziomie nasze ostrza, ale to jeszcze za mało, żeby cały potencjał ich wydobyć. Uwaga, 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 czekajcie. Mogę go chyba wykończyć. Znaczy wykończyć. Mogę wyciągać ich z podziemi. Właśnie, tutaj było takie fajne rozwiązanie z naszymi ostrzami. O właśnie, w ten sposób to dziadostwo można wyciągnąć. Nie, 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 nie to, nie to. Nie, nie, kurczę, nie ten przycisk, cholera. Myli mi się cały czas, ale to nic, to nic. Nie jest tak źle. O właśnie, teraz, chodź, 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 chodź. Jak to wygląda, co? Jeden chyba padł, mi się tak zdaje. Nie, nie padł, nie padł, sorki. Mój błąd, zaraz, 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 teraz tak. Chodź, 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 chodźcie, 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 chodźcie. Tak jest, tak jest. Szkoda, że nie mogę tego wywalić <laughs> poza mapę. Tak to byśmy mieli z głowy. Wytrzymałe, nie? Wytrzymałe dosyć. Widzę, że sporo nas to kosztuje, żebyśmy mogli rozwalić dziadostwo, ale zazwyczaj pierwszy kontakt z takimi wrogami jest silniejszy. Później oczywiście oni są jakoś, nie wiem, albo słabsi, albo my jesteśmy po prostu <laughs> silniejsi. Czy to wszystko? Nie, jeszcze tutaj jest. Jak latał w powietrzu, że nawet go nie zauważyłem, no ale jest. Chyba wszystko, chyba na razie wszystko. No okej, okej, jesteśmy coraz bliżej, widzę tego łańcucha. Tu jest kilka skrzynek, na pewno skorzystamy, to wezmę jeszcze rozwalę. Aha, czekajcie, takie miejsca, takie miejsca. Takie miejsca warto sprawdzać właśnie naszą głową Heliosa. Jest, trzecie oko, zajebiście, zajebiście, akurat to się na pewno przyda. No i paski mamy wszystkie na równym poziomie na razie. Teraz tak, tą magię oczywiście weźmiemy. Życie mamy pełne, tak więc to sobie daruję, tą drugą skrzynię. Okej, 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 okej.
Fajnie, <laughs> wywaliłem. I jeszcze to. Pięknie, pięknie. Łuczników mamy z głowy. Nie wiem, czy ten drugi czasem nie wypadł poza tą mapę, ale widzę, że kolejny tam jakiś przyszedł. Nie ten, nie ten, nie ten, nie ten przycisk. Dobra, jest. Wezmę Rage'a, bo widzę, że tutaj mi jakoś to nie idzie za bardzo. Szybko się pozbędę ich. No dawaj, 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 dawaj. Zajebiście. Wypchnęliśmy ich wszystkich poza mapę. No i przejście. Przejście mamy zrobione, jak to wygląda. No teraz życie na pewno się przyda. To sobie weźmy od razu. Tak więc okej. Magii nic nie używałem. Tu jest save'ik, jak tam z czasem 10 minut już, o proszę. Nawet nie wiadomo, kiedy to minęło. Ale dobra, weźmiemy oczywiście ścieżka Eosa. Ale jesteśmy coraz bliżej już tego punktu. Zaraz będzie fajna minigierka z lataniem. No właśnie, to już jest tutaj nawet. Jeszcze tylko sprawdzę, są skrzyneczki. Sprawdzimy to dokładnie. Wszystko w koło przejdę. No i będziemy do góry tam zaczynać podróżować. Raczej tu nie widzę nic. Czekajcie, czekajcie. O właśnie, zobaczcie. Coś tu jest, coś tu jest. Jest skrzynia, kurczę, sprytnie ukryta. Patrzę tak jeszcze, czy nie ma jakichś takich prostych skał. Ale chyba nie, chyba nie. Nie, tutaj już jest safe. Okej, no to co, lecę. No i zaczynamy, zaczynamy. Tutaj muszę troszeczkę uważać, bo będzie taka bardziej zręcznościówka. Łańcuch równowagi. Będzie trzeba uważać na te spadające skały, wiecie, jakieś kurcze drewna, nie drewna. O, właśnie platformy, które będzie trzeba omijać. Fajna sprawa. Później jeszcze kilkukrotnie będziemy tutaj <laughs> jeszcze podróżować tym łańcuchem. Robi się coraz ciaśniej, jak <laughs> widzicie, ale mam nadzieję, że nam się uda. O, zaczynają tutaj elementy jakieś spadać. Kurczę, nie wiem, czy nie za ciasno tutaj. Tak, no właśnie, trochę się wkopałem tam w tamtym miejscu, ale nic. No jedno jeszcze takie to możemy darować. Mam nadzieję, że przetrwamy i do samej góry bezpiecznie dotrzemy. No chyba jesteśmy, co? Nie, to jest półmetek dopiero. Tutaj będzie chyba atlas pokazany. Tak, tak.
No, troszeczkę nas tutaj... I zobaczcie, to my go załatwimy, cholera. No i poszedł, poszedł, no właśnie. A my dotarliśmy do platformy. Nawet nie pamiętałem tego momentu, wiecie, kto tego Atlasa tam <laughs> zgładził. Okej, szybko, szybko, bo to wszystko się rozpada. Dawaj, na górę, na górę. O, uciekaj, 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 w bok, szybko, szybko, szybko. Wow, czekaj, czekaj, czekaj. No już się bałem, już się bałem. No i fajnie, fajnie. Na razie jakoś idzie. Kurczę, no teraz oberwałem troszeczkę, czekajcie. W tą stronę, tak jest. I na górę, na górę, czekajcie, tutaj chyba jest w bok jakieś przejście. Jest, jest, dobra. Poczekamy, przeczekamy to i dalej, dalej, szybko, szybko. Fajny motyw, naprawdę to zajebiście wygląda. W ogóle, ogólnie cała gra jest konkretna. Na bardzo wysokim poziomie. I jesteśmy, zajebiście. Co tu jest? Myślałem, że to <laughs> safe jest, ale... Wow! O, ale mnie to zaskoczyło, no. <laughs> Naprawdę, naprawdę. Okej, tam jest na górze do chwycenia. I lecimy z powrotem, z powrotem, kurczę, przy naszym łańcuszku. No i dobra, już widzę, że troszeczkę... Ło! Myślałem, że się nie zmieszczę. Chwila skupienia, żeby tutaj nie przyjebać w jakąś belkę. Uwaga, uwaga. A, kurczę, właśnie. Ej, kurde. Nie, dobrze, trafiłem w to, co? A tam było... Muszę, kurczę, cholera, no co jest, dawaj, dawaj, dawaj. Muszę celować w te, wiecie, te wyrwy takie, co zostają zrobione przez jakieś tam głazy. A, uwaga, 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 tutaj, kurczę, widzę już te kamyki się zaczynają bujać. Raz w jedną, raz w drugą stronę. O, chyba będziemy już blisko. Tak, jesteśmy już na górze. Pięknie, pięknie. Jakoś się udało, jakoś się udało. Konkretny motyw tutaj. Labirynt.
Jaskinie, jaskinie, no zobaczcie, zobaczcie. Te kurcze sześciany, to wszystko tworzy jeden wielki labirynt. Aha, czyli kolejny boss mi się zdaje, że będzie taki skorpion, bo tutaj była walka z nim, tylko nie wiem akurat, czy w tym ogólnie miejscu. Tu jest skrzynia, zaraz. O, jest, dobra. Róg Minotaura, drugi już. Znaczy drugi, <laughs> pierwszy. Kolejna, kolejna, wiecie. Seryjka tam leci. Okej, podpalmy to. I co to zdziała, co? Aha, no tak, puszczą nam to te zatrzaski. No konkretnie, konkretnie to wygląda. Jesteśmy tacy mali w porównaniu do tych sześcianów. No dalej, dalej, dalej. Gdzie to nas tutaj w ogóle doprowadzi? Bo już się nie mogę doczekać. No okej, okej. Co możemy tu w ogóle zrobić? Tu chyba się zrobi chwytak. Tak jest, jest ten chwytak. I na tą platformę. Innej drogi nie widzę na razie. Teraz w tamtą stronę, okej. I dajesz, dajesz, kolejny. Kolejny mechanizm chyba uruchomimy. Tym razem chyba będzie troszeczkę walki, tak mi się zdaje. Wiem, że tutaj był motyw, że będą nam rozwalać ten łańcuch, będziemy musieli chronić tego. I nie wiem czasem, czy to nie jest ten motyw, chociaż nie jestem pewien, ale taki motyw też będzie. Jakbym to łapał i wywalał poza <laughs> mapę. <laughs> Zajebiście, zajebiście. Kocham, kurczę, taranowanie tutaj przeciwników. Tak jest, <laughs> dobicie jeszcze. Okej, pięknie, pięknie, kurczę. Szybko rozwaliliśmy wszystkich, mamy z głowy. Idą te byczki. Tak, dobrze, to jest ten motyw. O kurczę, zobaczcie. Weźmy może troszeczkę z magii walnijmy, bo trzeba tutaj chronić. Ile się da, ile się da.
Aha, dodatkowo do tej magii teraz widzę, że strzały doszły. Zobaczcie, jeszcze kilka strzał obrywają tutaj przeciwnicy. Wyrzuca ich fajnie, bo w powietrze. Dobra, weźmy tego. A, inne wykończenie. Cholera, już chciałem kółko wciskać. I kark skręcony. Dobra, jeden byczek poszedł. Teraz twoja kolej, twoja kolej, kolego. Pięknie, pięknie. No mamy na razie ich z głowy, ale pewnie jeszcze kolejni tutaj zaczną wychodzić. Zobaczcie, ten łańcuch już ledwo zipie. Ledwo zipie naprawdę. Mam nadzieję, że nic <laughs> więcej nie wyjdzie, ale wydawało mi się, że tutaj więcej było takich przeciwników. Zobaczmy, zobaczmy. Wezmę tutaj się pozbędę tych. Szybko <laughs> łańcuchów, łuczników. Okej, dawaj, dawaj, ładuj, ładuj, ładuj nam ten łuczek. I wracamy, wracamy, kurczę, szybko, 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 szybko. Nawet nie próbuj, nie próbuj, kolego, tego rozwalać. Ja ci na to nie pozwolę. Nie na mojej zmianie. Szkoda, bo przydała się magia by, ale nie widzę tutaj szansy, żeby je odnowić. Wszystko zużyłem na pierwszą potyczkę z tymi bestyjkami. Uciekaj, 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 na bok, cholera, nie wyszło. Czemu tam ten się cały czas przewraca jakoś dziwnie, tak mi się wydaje. Uwaga, uwaga, dwa ciosy robi, cholera. Pięknie, pięknie, teraz troszeczkę oberwały. Uwaga, kurde, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj. Szybko. Aj, w pizdu, nie mam czym za bardzo walnąć, nie mam magii. Może wiecie co, zmienię sobie ostrza. O, pięknie, pięknie. Tutaj troszeczkę tej magii jednak wystarczyło. Jednego będę miał z głowy. Ale jeszcze ten drugi, jeszcze ten drugi. Okej, no i twoja kolej. Twoja kolej, kolego. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze troszeczkę X i z głowy, z głowy. Mam nadzieję, że wszystko. Kurczę, kolejne, cholera.
No powiem wam, że nieciekawie, nieciekawie, tylko że tamci w to akurat nie będą uderzać, jedynie te duże takie skurczybyki. Mam nadzieję, że czekajcie, będę mógł go ujeździć czy nie? Chyba tak, chyba tak. No to troszeczkę fajnie, będziemy mogli porozwalać szybciej. Dawaj, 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 dawaj. Cholera, zobaczcie, ile jeszcze tych minotaurów jest. Szlak, no. No i kurde, muszę już go z cholera, no, zajebać. No fuck, fuck, nie wiem, czy sobie tu poradzimy. Okej, dawaj, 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 złap go, złap go, Kratosie, będzie jednego mniej. O, super, super. Zmieniamy, zmieniamy broń z powrotem. I ostrze, ostrze, kurczę, Olimpu. Zajebiście, teraz oberwał. Jest, kurczę, zajebiście, zajebiście, dawaj, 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 jeszcze trochę. Myślę, że to jest ostatnia fala, tak więc aby tylko jednego tylko rozwalić i będzie kłopot zaliczony, kłopot z głowy. O tak, pa. <laughs> Chciałem, kurczę, tym ciosem jebnąć, wiecie, takimi bardziej bokserskimi metodami, ale nie wyszło. Dobra, wezmę ciebie normalnie, załatwię. Okej, fajnie. Czy to wszystko? Czy to wszystko? Chyba raczej tak, chyba raczej tak. O, zobaczcie, jak się fajnie to wszystko układa, jak kostka Rubika. Jest nasz kolejny przeciwnik, czyli jednak dobrze mówiłem, Hermes.
<laughs> A kogo my tu mamy? Kratos, duch Sparty. Upadły Bóg, przeklęty śmiertelnik.
Mam złapać gza z tyłka Zeusa. Na to szkoda mi czasu, Hermesie.
Po prostu tchórzysz, Kratosie. Nie chcesz mnie złapać, bo wiesz, że nie zdołasz. Kratosie, dokąd to dzisiaj zmierzasz? <laughs> Zabiłeś ostatnio kogoś z rodziny? A, no tak. Dzisiaj zabijesz swojego ojca, Zeusa. <laughs>
Jaki on ma śmiech.
Nie dasz rady. To niemożliwe. Kratos znowu stracił głowę. Znowu. Nic się nie nauczył, nigdy się nie zmieni. Kratos, głupek, rodzinę zabił swą. Najgłupszy spośród śmiertelników i bogów. Przeklęty jest na zawsze, zgubiony jest na zawsze. Pałając żądzą zemsty do tchu ostatniego, Spartiata zmierza ścieżką do zgonu rychłego.
Ależ wkurwiający typek. No dobra, będziemy musieli troszeczkę go tutaj gonić, ale za chwilę jeszcze bym, kurczę, tylko znalazł jakiś safe. Nie wiem, czy akurat w tym miejscu będzie. O, patrzę, patrzę i nic nie widzę, nic nie widzę. No dobra, będę tam ruszał. I do góry, do góry, za tym, kurczę, czubkiem. Tu będzie fajny motyw. Zobaczcie, to jest, kurczę, ten moment z początku gry właśnie. Widzimy tam w oddali Kratosa. My tutaj byliśmy. Fajna sprawa, naprawdę. Mówiłem, że do tego <laughs> miejsca jeszcze dojdziemy i już jesteśmy praktycznie. Okej, no i na górę, na górę. Troszeczkę, kurczę, widzę długi ten łańcuch, ale jesteśmy, jesteśmy. Skok w tył, dobra. Elegancko, elegancko. Zaraz gdzieś ogień olimpijski. Zobaczcie, jesteśmy, kurczę, koło tego ognia. Oczywiście on jest otoczony i nic z nim nie zrobimy na razie. Co to jest? Korba jest schowana, nie można jej użyć. Tam jest sejwik.
Puszka Pandory. Co to wszystko ma znaczyć?
Oczy cię nie mylą, drogi Kratosie. To właśnie tę puszkę otworzyłeś wiele lat temu. Wciąż tkwi w niej moc mogąca zabić Boga.
Uwolniłem te moce, by zabić Aresa.
Nie! W puszce nadal zamknięta jest znacznie większa moc, której światu bardzo brakuje. Wszystko zaczęło się, gdy Zeus wygrał z tytanami w wielkiej wojnie. Zeus wiedział, że zło, które zrodziło się w tej bitwie, na wolności, zniszczyłoby rychło świat ludzi i bogów. By okiełznać to zło, Zeus zamówił u Hefajstosa specjalny pojemnik mogący je utrzymać. Strach, chciwość, nienawiść. Zamknął je wszystkie razem w puszce, licząc, że nigdy więcej nie zakłócą już jego rządów. By zabić Aresa, otworzyłeś puszkę. Wtedy uwolniłeś zamknięte w niej moce.
Gdy Zeus ujrzał twe zwycięstwo, zawładnął nim strach.
Ale ogień jest zabójczy. Jak można wyciągnąć puszkę?
Wypowiedz jej imię, Kratosie.
Pandora?
Tylko dzięki niej można zniszczyć ogień. Bez niej zemsta się nie dokona. To będzie trudne, Spartiato.
Potrafię sobie radzić z dziećmi, Ateno.
Mam nadzieję, że masz rację, duchu Sparty.
No dobra, czyli już wiemy, że Pandora będzie potrzebna. Natomiast Kratos jeszcze nie wie, że jej śmierć jest tutaj kluczem. Dobra, no ale to nic, my sobie zachowamy. Koleś tam gdzieś stoi, znaczy ten Hermes, wiecie, no gdzieś tam na nas czeka, ale to już w następnym odcinku. Tak więc ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek serii God of War 3. Na razie, cześć!